Siema, witam Was w nowym filmie na tym kanale. Jeśli podobają Ci się moje filmy, możesz zostawić suba i lajka. Dzięki. Zapraszam do oglądania.
Yy, dobra, jedziemy przez jakiś most. Jedziemy na Stare Miasto. Jeszcze chciałem pojechać na bike park. Tutaj w Toruniu, bo wyjeżdżam później do Łodzi. Yy, do Łodzi na pewno pojadę na bike park. I teraz w Toruniu bym chciał bardzo na, pojechać na bike park. On się chyba Skar Skarpa nazywa. Zobaczę, czy go znajdę, bo nie mogłem go znaleźć, wyszukać. Ale jeszcze się zobaczę później. Teraz będziemy skakać sobie te schody. Chyba będzie git widać. Dobra, te schody będziemy sobie skakać. To jakiś gołąbek w Toruniu, co mogę trochę pojeździć. Okej. Będzie spoko. Sobie biorę rozpęd. O kurde, ale mnie wyhamowało. Prawie bym się rozwalił. Moja ręka. Dobra, idziemy na duże schody. Dobra, jedziemy. Widzowie, można stąd fajnego dropa zrobić. Ten drop będzie gdzieś do mojej kierownicy, czyli... No zobaczcie, jest do mojej kiery. Czyli gdzieś tak z, z nie wiem, z siedemdziesiąt centymetrów ma ta hopa. I dobra, w sensie drop, <laughs> hopa, drop. Yy, bo sobie porównałem do naszej hopy nowej z Wiktorem. Niedługo będzie filmik. No i tego, i dobra, już wkładam GoPro na głowę i robimy to. Czekajcie. No, z niego trzeba mieć rozpęd. Biorę tylko rozpęd z kilometra
Biorę rozbieg kilometra, jeb i w klatę w ją trzydzieści kaczek za...
i skaczę tego dropa.
O kurde, no i w krzaki. No i w krzaki. Dobra, drop zaliczony. Dobra. Teraz skaczemy drugi raz tego. O kurna. Dobra, tutaj mamy jakiegoś małego dropika znowu. Wkładam sobie już GoPro. Dobra, tutaj mamy takiego małego dropika. Go skaczemy. W sensie nie tego, tylko z tamtej strony, bo tego to bym się nie podjął. Bo tro-, ciut, ciut wysoko, ciut wysoko. O kurde. Dobra, teraz schody. Toruń to serio fajne miasto. Dużo schodów, dużo dropów, dużo wszystkiego. Dobra, lecimy schody. Kurde, bo ja mam nawigację włączoną. Zara. Później pojedziemy na bike park może tutaj. Tylko to jest siedem kilometrów stąd. Bo jestem na Starym Mieście. No i no. Zobaczymy jeszcze coś. Zara. Dobra, teraz drop do takiego stawku, ale tam jest jakby sucho z jednej strony. Dobra. Widzowie, mogę stąd zrobić takiego stergapa małego. Tylko się boję, że nie dolecę i po prostu walnę na kąt, ale dobra. Yy, to wtedy zacznę nagrywać, jak już będę się rozpędzał. Dobra, już się rozpędzamy.
O
Ale urwał! Ale to było dobre!
nie. Łańcuch mi pękł. O kurna. Mamy łańcuch założony. Tak, to jest mój stary, mam strasznie napięty, więc muszę na niskich przerzutkach jeździć. Teraz schody sobie walimy. Dobra, łańcuch nie strzelił? Nie. Dobra. To jest dobry, to jest dobry znak, że mi łańcuch nie strzelił. Idziemy na Stergapa. Idziemy do Stergapa. Drugi raz. Uwaga! Dobra, był. O kurna. O, ale banda. A, ciśniemy pump track. No, tego się nie da skakać, to
Co ja mówiłem? U siebie rób jak u siebie, a u obcego na... Najlepiej? Na odpie...
ten pump track za mocno wyhamowuje. No i nie doleciałem. Jestem na maksa spompowany.
No, mega.